Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Niech żyje, żyje nam! Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Ahoj! Ahoj!
Ahoj!
Ahoj! Z morza, z Adriatyku dla Ani Flisowej.
A, pozdrowienia.
Słuchaj tutaj, pięciu harpaganów, pięciu wilków morskich, jeden bez oka, drugi bez nogi, trzeci bez rę ręki,
Zamyka. Bez dwóch zębów.
A bez ptaka.
czwarty bez zębów, a jeden jeszcze bez ptaka. <laughs> Ale wszyscy cię pozdrawiają.
I sprawni, sprawni.
<laughs> Ten, wiesz, to taki ptak nawet bez ptaka leci.
Co? To go interesuje, to ją zainteresowało.
<laughs> Tak.
Ale
Towarzysze,
podyszę.
dopływamy do miejscowości Hvar. Gęste lasy, rozległe pasmo górskie, Sveti Nikola, wszechobecny zapach lawendy i kilka zabytków miasta, oto Hvar.
Jak w teatrze. Dobra, a teraz normalnie poczytaj, a nie tak jak ksiądz.
Jedna z najbardziej powabnych wysp chorwackich.
O, o widzisz.
Grecy osiedlili się tutaj w czwartym wieku, ale dopiero Wenecjanie w piętnastym i szesnastym pozostawili trwały ślad tutejszej zabudowie. Budynki te cieszą się zainteresowaniem Włochów, którzy tysiącami zjeżdżają w lecie nad Adriatyk. Miasto Hvar jest idylicznie położony w osłoniętej pełnej wysepek zatoce. Stare miasto ciągnie się od brzegu morza w górę po porośniętymi pniami zboczu, gdzie wśród weneckich pałaców rosną dzikie kępy lawendy i ziół. W pełni sezonu przystań zatłoczona jest lśniącymi jachtami i statkami wycieczkowymi.
pięćdziesiąt i pięćdziesiąt, te co zapłaciliśmy za podróż tutaj. I teraz gościowi oddaję, proszę.
Dzięki. To jest dobre.
Gorzej jak przyjdziemy tam, a się tak odmienimy, że nas ludzie nie poznają po powrocie.
Ale i no, ja pierdzielę.
Tak?
Nie tylko wygląd, opalenizna, ale i psychika. Zbigniew zacznie zupełnie inaczej patrzeć na w Lublinie, na wiele osób, wiele spraw.
Pięknie. Cudownie. Przywiozę swoje dzieci. Wiktorynkę i Stasia. Przywiozę. Zabierzemy nasze dzieci.